Cześć! Dzisiaj przy okazji naszych prezentacji mamy coś, co łączy poniekąd temat prezentów świątecznych z tematem recenzji rowerów. Mamy dzisiaj dla Was dwa kółka, które zdecydowanie rowerem są, aczkolwiek są dość nietypowe. Mianowicie jest to pomysł na pierwszy rower w życiu dziecka, czyli biegówka. Mamy tutaj dzisiaj dla Was biegówkę Kross Mini. Jest to rowerek wyjątkowo popularny, który okazał się hitem sprzedaży w tym roku. Sprzedało się ich naprawdę bardzo dużo, ponieważ są świetnym sposobem na to, aby dziecko zaczęło swoją przygodę z rowerem. Jak pewnie jesteście w stanie zauważyć, rowerek biegowy charakteryzuje się tym, iż brakuje w nim pedałów. Generalnie chodzi o to, że dziecko porusza się na nim, odpychając się nóżkami, siedząc na siodełku. Dlatego też, jak widzicie, przekrok ramy jest bardzo niski, rama jest bardzo naprawdę niska, dlatego nawet najmniejsze dziecko w wieku powyżej 3 lat sobie na takim rowerku spokojnie usiądzie i da radę. Jaka jest przewaga rowerku biegowego nad rowerkiem klasycznym z bocznymi kółkami, tudzież nad rowerkiem trójkołowym? Generalnie przewaga jest taka, iż na tego typu rowerku dziecko od początku uczy się pewnych zachowań i utrzymania równowagi, które są niezbędne do jazdy na prawdziwym rowerze. Co prawda nie pedałuje, więc jest bezpieczne, nie wywróci się, nie musi od razu łączyć dwóch czynności, czyli nie musi dzielić uwagi między utrzymywaniem równowagi a pedałowanie, tylko tak naprawdę siada sobie na siodełku, odpycha się nogami, a rower nabierając prędkości pokazuje dziecku to, co najważniejsze, czyli właśnie jak rower utrzymuje równowagę. Co można o tym rowerku jeszcze więcej powiedzieć? Przede wszystkim charakteryzuje go bardzo przystępna cena, a w tej cenie otrzymujemy rower już z aluminiową ramą, która jest lekka i przy tym ma naprawdę bardzo niski przekrok. Wiele osób się o to pyta, czy rowerek jest niski, bo naprawdę dzięki takiej konstrukcji nawet drobniejsze dzieci sobie na taki rowerek wsiądą. Pozwala na pewną regulację i może sobie rosnąć razem z dzieckiem, ponieważ mamy stosunkowo długą sztycę siodełka, którą można troszeczkę podnieść. Mamy regulowany wspornik kierownicy, który również można regulować, podnosić tudzież opuszczać. I mamy bardzo dużo elementów, które są bardzo przydatne do tego, aby dziecko czuło się na takim rowerku bezpiecznie i komfortowo. Na przykład chwyty kierownicy w tym rowerze posiadają specjalne obręcze, pierścienie po bokach, które sprawiają, że mała dłoń dziecka z takiego chwytu się nie zsunie. Dodatkowo rower posiada kolejne elementy, które przydadzą się dziecku do nauki pewnych zachowań, które się przydają w każdym rowerze, czyli na przykład hamulec. Mamy tutaj klasyczny hamulec typu V-brake, obsługiwany z klamki, która jest po prostu pomniejszoną wersją klamki hamulcowej w normalnym rowerze. Do tego oczywiście koła 12 cali, bardzo bezpieczna konstrukcja, bo rowerek jest trwały, odporny na upadki, uszkodzenia, czyli generalnie niestaranne, nieostrożne użytkowanie go przez dziecko. Jest też bezpieczny, czyli brak w nim elementów, w którym dziecko mogłoby się skaleczyć, uderzyć i generalnie zrobić sobie krzywdę. Dlatego jeżeli chcecie, aby wasze dziecko rozpoczęło swoją przygodę rowerową, rowerek biegowy to świetny pomysł, bo zdecydowanie szybciej opanuje podstawy i będzie mu łatwiej wkroczyć w normalną jazdę na klasycznym rowerku z napędem.